Włączyłem PSP.
A.
See ya.
O cię chuj, pojebane.
Oznaczam wrogą piechotę!
A.
Odpływam!
Ale kurwa akcja dobra. Kurwa jebana szmata mnie opierdalała.
Ultra 1 zabijanie operatorów wyznaczone. Ultra 1 średnie zagrożenie w tym sektorze. Zabijanie operatorów strzałem.
Pierdolony wie, gdzie jestem, ty.
Ale
Aj.
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
Kurwa, się wystraszyłem.
Kurwa.
Ja myślałem, że to bot biegnie, ty.
Ultra 1 średnie zagrożenie w tym sektorze.
Są tam.
Miny są rozstawione, uważajcie.
Zostaw te boty. Niech do nich pójdą.
No patrz, kurwa, strzelam. Chowaj się, kurwa, ciuciu.
Tęskno.
O, zginął drugi. Dobra.
Wiem. Boże na dupę.
Nie, to oni się pochowali, nikogo nie widać. Pewnie czekają za rogiem, ale tu ich nikogo, tu nikogo nie ma.
A, on strzela tutaj.
Teraz tak, uważaj. Kurwa. Trzeba by poczekać.
Bo on tutaj strzela za takiej ścianki, kurwa.
Mhm. Ja na was nic nie zarobię, kurwa.
Ale jak rzuci granatem, to będziemy wszyscy w trójkę leżeć.
Wiem. O mój Boże. Przed nami.
Kurwa.
I told you.
Dobrze, ładnie.
Then
Bardzo dobrze.
Przy płocie.
Kurwa, to ten chłop, ty. Jasny gwint.
O, jeszcze jeden, uwaga. Idzie, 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 idzie.
Z tyłu.
Kurwa mać.
Kurwa, jeszcze jeden, dwóch jeszcze. Uważaj. Ja pierdolę, wszyscy tu muszą przyjść, kurwa.
DMZ.